Witajcie! Dzisiaj szybciutki przepis na roll-on pod oczy. Oczywiście nie musi być dokładnie w takiej formie, ale jeśli macie taką buteleczkę, to fajnie się sprawdzi przy aplikacji produktu. Kosmetyk jest w formie beztłuszczowego serum, które dzięki zawartości kofeiny pochodzącej z kawy i herbaty oraz kompozycji olejków eterycznych zwalcza obrzęki pod oczami. Roll-on schłodzony w lodówce dodatkowo przyniesie ulgę zmęczonym oczom. Do jego wykonania użyłam łyżkę stołową zmielonej kawy i taką samą ilość herbaty liściastej. Jest to mieszanka herbaty czarnej i zielonej. Następnie zalewam wszystko przegotowaną wodą destylowaną. Ilość wody taka, jak widzicie. Chodzi o otrzymanie mocnego wywaru. Naczynie przykrywamy i parzymy aż do wystygnięcia. Możemy od czasu do czasu mieszać. Po tym czasie napar odcedzamy. Moje opakowanie ma dziesięć mililitrów pojemności i taką ilość płynu potrzebuję. Następnie dodaję szczyptę gumy ksantanowej i mieszam intensywnie aż do całkowitego rozpuszczenia i otrzymania żelu. Najlepiej nada się do tego celu spieniacz do mleka, ale można też wymieszać ręcznie. Polecam dodać odrobinę mniej gumy ksantanowej niż ja to zrobiłam, dlatego że do takiego opakowania z rolką konsystencja powinna być bardziej płynna. Następnie dodaję pięć kropli gliceryny roślinnej, która nawilży skórę pod oczami. Zamiast gliceryny możecie dodać kwas hialuronowy. Dodaję również po jednej kropli olejku lawendowego, rumiankowego, rozmarynowego, cytrynowego i geraniowego oraz dwie krople konserwantu ekologicznego. Całość dokładnie mieszam i przenoszę do opakowania. Przy rzadszym żelu bez problemu można przelać do buteleczki. Można się też posłużyć strzykawką lub takim mini lejkiem. Wlewamy małymi porcjami i uderzamy o powierzchnię, aby kosmetyk mógł przejść przez wąską szyjkę.
Buteleczkę zamykamy i produkt jest gotowy do użycia. Jednak jak wspomniałam wcześniej, można przechowywać w lodówce i używać rano takie schłodzone serum dla lepszego efektu pobudzenia i zmniejszenia obrzęków. Zachęcam do wypróbowania przepisu, zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco z przepisami i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!